FC Porto remisuje 1-1 ze Sportingiem, a Jakub Kiwior doznaje urazu. Nicola Zalewski w podstawowym składzie, a Jan Ziółkowski tylko na ławce rezerwowych. Endrick wróci do Realu Madryt, a Robert Lewandowski kuszony przez Chicago Fire. Witam Cię serdecznie, drogi widzu, jak zwykle w świecie piłki działo się bardzo dużo, ale nic się nie martw, jeśli obejrzysz ten odcinek do końca, będziesz ze wszystkim na bieżąco. Dlatego nie przedłużajmy, zaczynajmy. Zapraszam na kolejny odcinek Piłkarskiego Flesza. FC Porto mierzyło się w hicie Ligi Portugalskiej w klasyku ze Sportingiem Clube de Portugal na stadionie Smoka. Był to mecz, który generował mnóstwo emocji, no bo przecież kolejkę wcześniej FC Porto przegrało z Casapią 2-1 i przewaga Porto nad Sportingiem zniwelowała się do 4 punktów. Po tym spotkaniu został zachowany status quo. Mecz zakończył się wynikiem 1-1 i było to trudne spotkanie do oglądania. Ale o wszystkim po kolei. Zacznijmy od podstawowej jedenastki, bo tym razem na środku obrony znów zagrał polski beton. Jan Bednarek i Kuba Kiwior tworzyli parę stoperów, a Thiago Silva powędrował tylko na ławkę rezerwowych. Pietuszewski cały mecz przesiedział na ławce rezerwowych, ale najlepszym zawodnikiem tego spotkania został wybrany Jan Bednarek. To absolutny lider drużyny FC Porto. Jest też niestety negatywna informacja dla Jana Urbana i reprezentacji Polski. Jakub Kiwior w 63 minucie spotkania opuścił ten mecz ze względu na ból, który poczuł w udzie. Jeżeli chodzi o wypowiedź trenera Fariolego, to na razie zachowuje on spokój i mówił o tym, że Kuba optymistycznie podchodził do tego urazu. Poczuł ból w udzie, poprosił o zmianę, ta zmiana została wykonana, natomiast dopiero badania wykażą, na ile jest to poważna kontuzja. Porto wyszło na prowadzenie po golu Seko Fofany, który jest jednym z nabytków podczas tego zimowego okienka transferowego. Może on też wnieść dużo doświadczenia do środkowej linii Smoków. Natomiast jeżeli chodzi o wyrównanie, to nastąpiło ono dopiero w setnej minucie tego meczu. Z rzutu karnego Luis Suarez pokonał Diogo Costę. Mecz zakończył się wynikiem 1-1, a status quo w tabeli został utrzymany, czyli Porto dalej na pierwszym miejscu, mając 4 punkty przewagi nad Sportingiem. W tym meczu wydarzyło się również coś, co nie do końca jest sportowym zachowaniem, a mianowicie chłopcy do podawania piłek na stadionie Smoka w pewnym momencie tego meczu trzymali wszystkie piłki za bandą reklamową, tak aby Sporting nie mógł szybko wznawiać gry, no bo przecież Porto prowadziło, a Sportingowi zależało na tym, aby gonić wynik spotkania. Dajcie znać w komentarzu, czy waszym zdaniem takie zagrywki w stylu Jose Mourinho, który przecież jest szkoleniowcem Benfiki, są fair, a może właśnie jest to nie do końca sprawiedliwe i w taki sposób nie należy się zachowywać. Sekcja komentarzy należy do Was. Przenosimy się teraz do Włoch, gdzie Atalanta Bergamo rozgrywała swój mecz z Cremonese. Wygrała 2-1, a 70 minut na boisku w podstawowym składzie spędził Nicola Zalewski. Występował na pozycji lewego wahadłowego i był to dobry mecz w jego wykonaniu. La Gazzetta dello Sport dała mu notę 6,5, inne portale statystyczne oceniają nawet wyżej występ polskiego wahadłowego. Ale pamiętajmy jednak o tym, że Jan Urban nie będzie mógł skorzystać z usług Nikoli Zalewskiego, podczas meczu z Albanią. Jeżeli awansujemy do finału baraży, wtedy Nicola będzie dostępny, bo musi pauzować za nadmiar żółtych kartek. Drugim meczem włoskiej Serie A z polskim wątkiem było oczywiście starcie Romy z Cagliari. Rzymianie pokonują Cagliari 2-0, natomiast cały mecz na ławce rezerwowych spędził Jan Ziółkowski. Dwa gole strzelił Donyell Malen i okazuje się, że może to być naprawdę ciekawe wzmocnienie Rzymian. Natomiast jeżeli chodzi o Jana Ziółkowskiego, to tym razem trójkę stoperów tworzyli Ndicka, Mancini oraz Ghilardi, a Jan Ziółkowski spędził cały mecz na ławce rezerwowych. Dani Olmo potrącił jednego z kibiców FC Barcelony. Kiedy zmierzał na zajęcia treningowe, doszło do niebezpiecznego zdarzenia drogowego. Dani Olmo potrącił jednego z kibiców, który chciał sobie zrobić z nim zdjęcie. I oczywiście jest to bardzo nierozważne zachowanie kierowcy, ale również tego pieszego, który przecież wchodzi mu dosłownie pod maskę, aby zrobić sobie zdjęcie. To absolutna plaga w Hiszpanii. Zarówno dotyczy to Realu Madryt, jak i FC Barcelony, gdzie kibice podchodzą czy to pod ośrodek treningowy, czy czekają po meczach pod stadionami po to, aby zrobić sobie zdjęcie. Zachowajcie naprawdę odpowiednią rozwagę i zdrowy rozsądek, bo czasem taka sytuacja może doprowadzić do tragedii. Robert Lewandowski po raz kolejny kuszony przez jeden z klubów MLS. Jak donosi kataloński Sport, tym razem Chicago Fire po raz kolejny kontaktując się z Robertem Lewandowskim złożyło mu ofertę bardzo lukratywnego kontraktu na 2 sezony. Robert Lewandowski pewnie rozpatruje możliwość kontynuowania kariery za oceanem, ale myślę, że tak jak mówiłem wcześniej, pewnie dopiero na przełomie kwietnia oraz marca będziemy mieli bardziej konkretne i wiążące informacje. Natomiast Chicago Fire nie odpuszcza. Jak jesteśmy przy wątkach transferowych piłkarzy występujących w hiszpańskiej La Liga, to warto odnieść się do sytuacji związanej z Endrickiem. Endrick doskonale wprowadził się do Lyonu, ale przebywa tam na wypożyczeniu. W pierwszych 5 spotkaniach strzelił 5 goli i dorzucił jedną asystę. Natomiast w szóstym meczu zobaczył czerwoną kartkę. Ale tym razem głos zabrał agent Endricka, czyli Thiago Freitas, który powiedział, że bez względu na to, kto będzie trenerem Realu Madryt, bez względu na to, jak będą wyglądały te 3 miesiące Endricka w Lyonie, to decyzja jest taka, że po skończonym wypożyczeniu wraca on do Realu Madryt. Dajcie znać w komentarzu, czy waszym zdaniem Endrick zasługuje na to, aby dostać poważną szansę w Realu Madryt, aby stać się piłkarzem kluczowym, aby rozegrać zdecydowanie więcej minut. Czy widzielibyście Endricka w koszulce Realu Madryt jako jednego z podstawowych piłkarzy? Sekcja komentarzy należy do Was. Memphis fatalnie wykonał jedenastka i jego Corinthians przegrał z Palmeiras 1-0. Memphis przy stanie 0-0 podszedł do rzutu karnego i mógł zapewnić prowadzenie swojej drużynie, natomiast kiedy wykonywał jedenastkę, poślizgnął się i nie trafił w bramkę. Ale media bardzo szybko pokazują być może powód, dlaczego taka sytuacja miała miejsce. Kiedy rzut karny był dopiero przygotowywany do wykonania, wtedy Andreas Pereira wykonał swoją pracę. Jak widzicie na załączonym obrazku, zadbał mocno o to, aby właśnie to miejsce wykonywania rzutu karnego nie było komfortowe dla Memphisa. Niszczył murawę, co być może miało wpływ na to, że Memphis się pośliznął i nie wykorzystał rzutu karnego. A na koniec pamiętajcie o tym, że Manchester United stoi przed wielką szansą wygrania piątego meczu z rzędu i ten jeden z kibiców, który zasłynął w internecie właśnie z tego, że nie obcina swoich włosów aż do momentu, kiedy Man United nie wygra 5 meczów z rzędu, Dzisiaj może mieć tego kres. Po 500 dniach od października 2024 roku West Ham stoi na drodze tego, aby właśnie ten oto gentleman poszedł wreszcie do barbera i skrócił swoją fryzurę. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję serdecznie. Jeśli obejrzałeś ten materiał do końca, będzie mi bardzo miło, jak zostawisz kciuk w górę, napiszesz komentarz oraz podbijesz ten film dla zasięgu. A tymczasem dzięki, cześć, do następnego.